Part 2, ok. Nie wiem, dlaczego przedtem nie nagrywałam z głosem, ale dziewczynki. Proszę, Hani, nie jesteś ubrana. Chyba nie. Najlepiej tą, najlepiej. No wiecie, no ja nie potrzebuję ogółem. Bo no bo nie wiem, nie jest nam potrzebna. Nie wiem, pójdę w tym już. Więc aż tak. Weź pakuj twój tablet, mówię ci, wszystko pakuj. Wysiadamy, chcesz coś zapomnieć? Nie. No to widzisz, nie wiem, ubierz to. Nieważne, nie oceniajmy się. Niki, nieważne. Moja siostra znowu przyszła. No cały czas przychodzi, nie da rady siedzieć po prostu w pokoju. Chcesz ze mną nagrywać potem?
No, mogę.
No to na razie czekajcie. Teraz przechodzimy w tego. W przeciągu to może przerwać, no bo wiecie, to jest takie inne. No nagrywam po prostu na tym, a nie na tym, że nagrywam na Toca Boca. Ja nie mam tej aplikacji i muszę ją właśnie tak zainstalować, ale jeszcze nie wiem jak. Próbuję, ale kiedy będę ją mieć, to no wam pokażę. To pa!